Dzień dobry. Dzisiaj znowu wyruszam na grzybki. Pierwszym moim grzybkiem jest purchawka. <laughs> Zobaczcie, jaka fajna. Tam już wystrzeliła. Ale to tylko droga. Idziemy w stronę lasu. Weszliśmy do lasu. Zobaczcie, lasek taki z jagodzinami, mech. I mamy pierwsze kureczki. Kurki uwielbiają się chować pod mchem. Zobaczcie, jakie fajne okazy. Tylko jest tak sucho, że się łamią. Trzeba delikatnie, pomału i wyjdą. O. Także mamy tutaj, tu jest schowana. Zobaczcie, nic nie widać. A kureczka się chowa pod mchem. I to taka duża. Błąkam się, spaceruję, odpoczywam w lesie. Zbieram kureczki. Tam znalazłam jedną. A tutaj, o, zobaczcie, tam jest. I tam. Myślałam, że tylko jedna jest. I to takie nawet spore te kureczki. U nas lasy są właśnie na kurki, to są lasy z jagodzinami. I u nas jest tyle grzybiarzy, którzy zbierają, że są ścieżki wydeptane i przy tych ścieżkach zbieramy kureczki. Ja też mam już swoje miejsca. Idę tutaj, to jest takie kółeczko, obejdę. Później będę patrzeć pod tym drzewkiem. Także mam swoje miejsca. I jak chodzę na kurki, zawsze idę tak samo według mapy. Przed chwilą zbierałam tutaj koło tej choineczki. Mówiłam, że idę tutaj na swoje miejsce. Jeżeli macie miejsce na kurki, pamiętajcie, że co roku w tym samym miejscu wychodzą kureczki. Zobaczcie, jakie ładne. Tu się ukryły, tam się ukryła. I tutaj też mamy kurki. Zobaczcie, jaki fajny placyk. I tutaj co roku zaglądam. Jeszcze jak deszcz popada, tak co 3 dni można przychodzić w to samo miejsce. Kurki ładnie nam wyrosną. O, patrzcie tam. I tu. Dobra, wyrwę i przeszukam jeszcze sobie tu w koło. Zawsze zbierałam, tylko że mówię, czekamy na deszcz. Może coś się znajdzie jeszcze. Moje ścieżki trochę poznikały, w tym roku nie chodziłam. Dopiero u nas kurki się zaczynają. Tutaj zawsze ładne zbierałam. Nie widać. I tutaj widzicie, mamy takie wydeptane ścieżki. Przy tych ścieżkach właśnie się zbiera kurki.
Widzicie? Jest tu kureczka. Strasznie się łamią. Jest tu kureczka. I zawsze tu były kurki, ale deszczy nie ma, to trochę wolniej wyrastają. No i ludzie też chodzą. Dobra, idę zbierać tam koszyczek i trzeba wyzbierać kureczki. W tym moim lasku, gdzie zawsze zbieram kureczki, też zrobili przecinkę. Zobaczcie, tu takie krzaki, zawsze pod nie chodzę. Koło nich była duża kępa krzaków, patrzę, nie ma. Dlatego nie mogłam go znaleźć. I tu znajdowałam kureczki. I zobaczcie. Także chodzę, zbieram w koło po swoich miejscach. Zawsze tak samo ścieżką. O, tu następna, tylko tu przedtem były fajne takie zarośla. A teraz nie ma nic. Wszystko mi wycięli. O, tu następna. Tam następna. I tu w tych krzakach bardzo dużo było kurek. Ale nic nie widać. Nie widać. O nie, jakaś kureczka jest. Schowana. Dobra, wytnę. I idę dalej. O, tam dalej też jest. Tu skóreczka. Także chodzę po swoich miejscach pomalutku. Niecała godzinka minęła. Zobaczcie, ile mam już kureczek. Dobra, zbieram. Z krzaczków wyzbierane. Chciałam odejść. Tu też wyzbierane. A tutaj zobaczcie, jaki piękny w mchu. Chodzę sobie po cichutku, delikatnie. Nie boję się, chodzę sama. Jestem blisko szosy. W razie czego nóż mam <laughs> i donośny głos. Ale to akurat nie chodzi o ludzi, tylko u nas są 3 watachy wilków. Jak chodzę na grzyby, o tutaj też jest, spotkałam tylko jednego wilka, ale on, powiem wam szczerze, był bardziej przerażony niż ja. Był strasznie chudy, czyli chyba został wygnany ze stada, ale uciekał jak pieprz. Także o, następna kureczka. No, także chodzę delikatnie, ale mówię, wilki boją się nas, a nie my ich. Coś tu jeszcze znajdziemy? Szukamy. Nie ma, dobra, ja sobie je wyczyszczę i idę dalej. A po takim lasku chodzę. Się wydaje, że jest bardzo zarośnięty. O, jest kurka. Ale on ma takie właśnie wydeptane ścieżeczki. Bo tutaj u nas ludzi bardzo dużo chodzi na zarobek.
Moje również idą na zarobek, bo mam bardzo dużo grzybów w domu. I teraz znowu codziennie będę chodzić. To co mam z tym robić? A chętnych na grzybki jest dużo. Dobra, obieram i zaraz lecimy dalej. Kawałeczek odeszłam, zobaczcie, ile dozbierałam. No i mam kolejne miejsce z kureczkami. Tak co chwilę po jednej, po dwie sobie zbieram. Takie fajne, duże. Też moja miejscówka. I teraz powiem Wam, że idę tak tą ścieżką, tylko najpierw zajrzę tu, tą ścieżką koło tej choinki, koło tej choinki idę w koło, idę tam, koło tamtej choinki, tu koło tego buka. Tu mam trzy placyki do obejścia i tak idę właśnie swoimi ścieżkami. One się nam tutaj pochowały w mchu. Nikt nie był na tej miejscówce dzisiaj. No to coś wyrosło. Ale mówię Wam, że są bardzo, bardzo suche. Niektóre, o, zobaczcie, główki aż powysychały. Także mamy leciutkie kurki. I jeszcze gdzieś tu były. A, no tutaj zaraz bierzemy. O, i tutaj, o, tam jest jeszcze. Tu mamy kureczki. Trzeba delikatnie ściągać trawę. Także u nas widzicie, takie są lasy na kurki. Suche lasy, suche, puste też są, ale tylko wtedy, jak solidnie pada. Jak nie pada, to tylko po takich trawach. Rosa oczywiście z samego rana zwilży, więc całkowicie nam nie wysychają. Dobra, ja sobie je wyrwę i będę szła dalej. Według mapki, którą Wam... O, patrzcie, tu następne. Według mapki, którą Wam pokazywałam, ale tu jeszcze się przejdę. Zobaczę, czy są jeszcze jakieś. Jak na razie u mnie w lesie cisza. Ani jednego człowieka. Jedynie widziałam padalca, no i pełno pająków. <laughs> Nie ma. Idę je wyzbieram. I szukamy kolejnej miejscówki. Takich pojedynczych egzemplarzy jak zbieram, to Wam nie pokazuję. Ten lasek niebawem mi się kończy. Także przejdę sobie do innego lasku, a w nim będę szła wzdłuż drogi. Też wydeptana ścieżeczka przeze mnie. Takie zakamarki, wyciąga się ładne kureczki. Dobra. Muszę je oczyścić, bo będzie bałagan. Tam takie fajne. Dobra, zbieram dalej. No i tutaj w tym miejscu wyzbierane. Tutaj kilka znalazłam. Tak jak mówiłam, idę koło tej choinki. Ale po drodze oczywiście patrzę. O, i już jedną widzę. Zobaczcie. Jest tutaj. Zbieram też tutaj na prawo.
Poszukamy. Już widzę. Tu jest jedna kureczka. Tu jest kureczka. Odgarniam sobie zawsze nogą, bo nie widać nieraz kurek. No, tu nic nie widać. Zawsze jeszcze za tą choineczką, pod tą choinką zbieram. Nic nie ma? Jest. Zobaczcie. Jest tu. O! Jest tu pod choinką. O, pod choinką jest więcej. I nieraz jeszcze tam takie fajne gniazdko znajdowałam. A teraz idziemy tam koło tej choinki, koło tego buka. Tylko najpierw te muszę wyzbierać. Tutaj też nieraz fajne się trafiały. O, ale nie widać. Dobra, wyzbieram sobie tamte. I idę dalej. Tu mam taką ścieżeczkę wydeptaną. Także będę zbierała najpierw te i pójdziemy tam. O, tu następna. Widzicie? Dobra, nie nagrywam jak zbieram, bo szkoda czasu. No i jestem koło buka. Tutaj, kochani, znalazłam w tym miejscu tylko trzy większe, bo ktoś mi wyrył. Ale obok niego, tutaj w mchu, też mam kureczki. Także zbieramy. Cieszę się, bo nikogo nie ma, nikt nie chodzi. Nie wrzeszczy po lesie, bo niektórzy, nie obrażając miasta ludzi, przyjeżdżają, to tak krzyczą, że nieraz spotkałam się z tym, że był popłoch dzików. Biedne nie wiedziały, co mają zrobić. Że jak idziemy do lasu, to pamiętajmy, że my jesteśmy gośćmi, a zwierzyna tu mieszka. Dobra, szukam dalej, muszę znaleźć swojego miejsca, bo tu naprawdę już zarosło. Też fajny placyk, zawsze kureczki się zbierało. W tym roku byłam tylko tu raz, bo susza, wiecie, że grzybów u mnie nie było, dopiero teraz się zaczynają. Kwiatki kolejne się rozwinęły, także niebawem filmik o kwiatkach. Ale póki jest okazja, zabieram Was. O, tu jest moje miejsce. Zabieram Was na spacer z kureczkami. Czyżby nic nie było? Zaraz się okaże. Nic nie widać. Nic nam nie wyrosło.
Jak coś widzicie, mówcie. <laughs> Dobra, nie ma. Idę na kolejną miejscówkę, bo tu nic nie widać, albo po prostu taka wysoka trawa wyrosła, że nic nie ma. Znaczy nie ma. Jest, może są. Uwielbiają kurki rosnąć pod mchem. Także one się chowają pod mech. Pod mech. <laughs> Dobra, o, jest kureczka. Jest tutaj, także szukam dalej kureczek. No i mam końcówkę lasu. Przyszłam na swoje miejsce koło choineczki. Zobaczcie, znalazłam jeszcze kozaczka. Kozaczek jest. A tu przy moim rowie są kureczki. Tu jest kurka. Tu jest kurka. Widzicie? I tu mamy kureczki. Także jeszcze kozaczka mamy. Znalazłam też rydza, przynajmniej tak myślałam. Ale rydza rozróżniamy, jak podcinamy, że daje nam czerwone mleczko po cięciu, a ten dawał białe. I mówi się zdrowy jak rydz. U nas co roku, kochani, rydze są robaczywe. Także u nas się nie sprawdza to przysłowie. Nie ma więcej kureczek? Dobra, pomału będziemy wychodzić. Oto jakaś malutka z tego lasu. Jeszcze tylko kawałek mi zostało. Takie maluchy mam. Jeszcze tam tylko pójdę zobaczyć w tą stronę. I zmieniamy miejsce. Po całym lesie nie chodzę, tylko chodzę tam, gdzie mam swoje miejsca. Po całym lasku nie biegam. Wszystko, a jeszcze ta wyzbierać. No a, kochani, znajomy jechał na rowerze, wracał też z kurek. Także jednak ludzie jeszcze o tej godzinie, o 16:20 chyba bodajże jest, też są w lesie, tak jak ja. Dobra, idziemy szukać kolejnych ładnych kureczek. Zmieniłam miejscówkę, jestem w drugim lesie. Idę wzdłuż drogi, tylko ten las to przechlapana, wiecie dlaczego? Bo są jeżyny, ale kureczki ładne są. Jeszcze przejdę kawałek i się wracam innym laskiem przy drodze. Nie ma tu. Innym laskiem przy drodze do auta, bo już prawie koszyczek pełny. Tu jeszcze zerknę sobie w te paprocie i robię tył nazad koło tej choinki w tamtą stronę. Wracam pomału do auta. Jeszcze tym laskiem przejdę przy samej drodze. Wyszłam na drogę, a tu zobaczcie, maślaczki.
Zostawię je. O, czyżby rydz? Tak. I mamy rydza. Ciekawe czy zdrowy. O, zasłoniłam paluchem. Zobaczcie, rydz ma zdrowiutki. Rydz ma takie czerwone mleczko. Umyję go, położę go na gorącą patelnię. Lekko posolę. Na masełku będzie smażony. Pychotka, ale tylko jeden. Same maślaczki. Rydze lubią właśnie rosnąć na drogach. No, tylko jeden. Ale będę się zajadała rydzem. Chyba że po drodze jeszcze coś zdążę znaleźć. No i znalazłam moją miejscówkę jedną. Reszty też będę szukała. I to już jest właśnie końcówka. To jest bardzo króciutki lasek. Zobaczcie, o, schowała się, ale się rozpadła. No tu jeszcze jest kureczka. Że ja pomału kończę. Jednak, o, tu jest. Jednak zdrowy jak rydz. Dzisiaj pasuje. Jest zdrowiutki. Czyli przysłowie dobre. Tutaj nic więcej nie ma. O, tu jest w mchu, ale też już się, zobaczcie, rozpada. Tutaj no, zarosło mi miejsce. Nie ma moich miejsc. Trzeba szukać. Jak się nie chodzi, nie wydeptuje, to nie ma, ale zobaczcie, ile mam kurek. Taki wielki koszyk. Na 2 godzinki spaceru w sam raz. Dobra, wyczyszczę i idę poszukać dalej. No i później będę szła do auta, to się pożegnam. No i kończymy wycieczkę. Prawie cały koszyczek. A jak wspominałam o wilku, to właśnie w tą stronę i jeszcze w lewo się idzie na następny las na kurki. I tu właśnie na tej drodze wyskoczył nam wilk. Ale też już mówiłam, był chudy, wygłodzony, ale strasznie się nas wystraszył, bo szłam z siostrą. Tu tylko jeszcze tak z 300 metrów i będę w aucie. Męczący spacer, ale tak przyjemny. Chodźcie też do lasu, tylko uważajcie na kleszcze. Pierwsze co to oczywiście jest sprawdzanie, czy nie ma kleszczy. Wyczesywanie włosów. No i zaraz będzie ciemno. Zaraz, no może za półtora godzinki, ale dojadę do domu, mam 5 kilometrów. I oczywiście jeszcze będę ryła w ogródku. Tu pod tą choinką również rosną kurki. Ale nie idę, bo już tak gryzą komary. Następnym razem przyjdę. Myślałam, że widzę małe kureczki. Następnym razem przyjdę po deszczu.
No może około 4,5 kilo kurek będzie. Ciut więcej niż 2 godzinki po lesie. Zobaczcie, paprocie schną, sucho. Ile czasu filmik, to nie wiem. Się okaże, jak go zmontuję. A Wam dziękuję za spacer. No i zapraszam na kolejne, albo będą o grzybkach, albo o moich kolorowych, kochanych kwiatkach. Dobra, ja muszę się wody napić, bo jest duszno. Dzięki, papa. Do następnego, cześć.